Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Czy jesteś aktualnie na diecie? I czy myślisz, że powinieneś na niej być? I prawdopodobnie teraz sobie myślisz o diecie, która ma na celu zrzucić zbędne kilogramy, ale nie. Chcę Ci powiedzieć o diecie niskoinformacyjnej. Myślę, że na takiej diecie w dzisiejszych czasach każdy z nas powinien być. A o co tak naprawdę w tym chodzi? Bo jeżeli popatrzysz na swój dzień, to zastanów się, jak często przeglądasz Facebooka, jak często oglądasz programy informacyjne, jak w ogóle często korzystasz z internetu, z przeglądarki. Być może jest tak, że wieczorem włączasz telewizor i oglądasz kilka różnych serwisów informacyjnych. Te same informacje troszeczkę z innego punktu widzenia przedstawione, ale dalej to są te same informacje. Podobnie Facebook. Przeglądasz informacje, co się dzieje u dawno niewidzianych znajomych. Pytanie, z jakiego powodu niewidzianych? Czy tak naprawdę jest to aż tak interesujące, żeby wiedzieć, co u nich się aktualnie dzieje? Te wszystkie informacje, filmiki. Po co ci to jest tak naprawdę? Jest tak dużo różnych informacji, które do ciebie docierają, że w tym wszystkim nie sposób jest odpocząć. Zastanów się, kiedy ostatnio był taki dzień, że nie korzystałeś z tych urządzeń, z telewizji. Weźmy chociażby pakiet telewizji cyfrowej. Często tyle kanałów tam jest, że nawet nie jesteś w stanie prześledzić ich wszystkich, kiedy zastanawiasz się, co chcesz obejrzeć. Tracisz na to czas, przeskakując z kanału na kanał. Pakiety innych telewizji, innych serwisów, gdzie są świetne seriale, filmy. Świetnie, że coś takiego jest dostępne. Tylko pytanie, czy jest to coś, z czego powinieneś korzystać na co dzień? Czy jest to aż taka konieczność, wymóg, czujesz taką ogromną potrzebę? W pewnym momencie robi się to takie twoje przyzwyczajenie, nawyk. Więc być może warto tutaj w tym zakresie przejść na dietę. I po co? Co to ma na celu? Co ma dać ci taka dieta? Przede wszystkim odpoczynek dla twojego umysłu. Oprócz pracy, rozmów w pracy, tego, co się dzieje w pracy, dokładasz mu jeszcze takie informacje i w pewnym momencie twój umysł będzie przeciążony, przeciążony nadmiarem informacji i stąd też biorą się choroby cywilizacyjne, różne dolegliwości, depresja, nawet nowotwory, bo nie dbasz wtedy o siebie. Prawdopodobnie siedzisz w fotelu, na kanapie, nie ma żadnej aktywności w twoim życiu. Więc zastanów się, co możesz zrobić, aby w jakiś sposób to zmienić. I na pewno to się nie zmieni z dnia na dzień, ale być może jest coś, co już możesz teraz zrobić. Polecam Ci taki detoks informacyjny przynajmniej Przez jeden dzień, na przykład w sobotę. Zacznij od tego, taki niewielki krok. Być może warto. Być może warto zostać w łóżku kilka godzin dłużej, albo po prostu pochodzić cały <laughs> dzień w piżamie. Może to też jest jakieś rozwiązanie, żeby w ten sposób odpocząć bez włączania telewizora, bez sięgania po telefon. Bo być może na tygodniu jest Ci trudniej. Chociaż to byłoby większe wyzwanie, gdybyś po przyjściu z pracy odkładał telefon i nie przeglądał. Ale powiedzmy, wyznacz sobie taki jeden dzień, sobota, niedziela, gdzie nie korzystasz z mediów społecznościowych, z internetu. Ten czas poświęcasz dla siebie. Ten czas spędzasz na przykład aktywnie z rodziną, idziecie może na spacer. Jeżeli nie masz rodziny albo też masz możliwość wygospodarowania tylko dla siebie takiego czasu, to idź na spacer. Może pochodzisz boso po trawie, jeżeli już jest odpowiednia ku temu temperatura. Spędzisz w jakiś sposób czas, który pozwoli ci odciąć się od tego natłoku informacji, bo jesteśmy zasypywani różnymi informacjami. Jest mnóstwo tych informacji, które do ciebie docierają i w większości są one zbędne. Umysł na tym etapie docierania tych informacji jeszcze ich nie segreguje, co jest ci potrzebne czy nie, po prostu je chłonie. Więc daj sobie możliwość od tego odpocząć. A myślę, że zobaczysz efekty. To też jest tak, że umysł w momencie, kiedy jest odcięty od tych informacji, powiedzmy od tego ciągłego myślenia, to wbrew pozorom wtedy zaczyna mieć ciekawe pomysły. Zaczyna mieć jakieś ciekawe inicjatywy, coś podpowiadać, co możesz zrobić, w jakim zakresie możesz coś zmienić, zadziałać. Wtedy jest ten innowacyjny. Czyli wbrew pozorom, w tym momencie, kiedy ty dajesz mu odpocząć, on zaczyna podsuwać ci nowe pomysły, więc może warto to wykorzystać. Więc dawaj sobie takie momenty na odpoczynek, gdzie jesteś tylko ty i czas wolny. Ale czas wolny nie poświęcony na Facebooka, na internet, na seriale, na programy informacyjne. Spróbuj. Myślę, że warto. Trzymam za Ciebie kciuki. Cześć.